Moja wewnętrzna bajka jest o małej dziewczynce, która tak naprawdę nigdy nie dorosła. Nie zaakceptowała dorosłego świata, który ze swoją brutalnością wdzierał się w jej życie. Dziewczynka wolała uciekać w świat fantazji i przyrody, która ją nieustannie zachwyca. Chciałaby na zawsze pozostać na słonecznej, kwiecistej łące pachnącej świeżo skoszoną trawą, pełną motyli i ważek. Chciałaby pohuśtać się na huśtawce, aby z wysoka bezpiecznie spoglądać w dół. To tak przyjemnie unosić się do chmur i zanurzać w ich błękicie. Jej imię Anna też pewnie powstało z błękitu. Z tym imieniem dziewczynka czuła się bardzo bezpiecznie. Imię wybrane przez mamę z miłością musiało być bezpieczne, jak matczyne ramiona, w których zawsze można się schronić lub ogrzać. Trudno byłoby się tego wszystkiego wyrzec, wchodząc w dorosłe życie. Lepiej nie dorastać do końca, zostawiając w rezerwie tę cząstkę szczęśliwych dziecięcych lat. Dorosłe życie jest jak koń, piękne, dostojne, ale też ciężko pracujące, żeby móc udźwignąć cały ciężar trudnych lat. Koński wysiłek nie pozwala na zboczenie z trudnej drogi. Czasem jednak chciałoby się dosiąść tego pięknego rumaka i pogalopować przed siebie na kwiecistą, pachnącą łąkę. Byłoby wspaniale znaleźć swoją prawdziwą, bezpieczną drogę, która wiodłaby poprzez piękne krajobrazy do samego końca.